Ale, Gajuszu Ceplusie, zostaliśmy odparci, ale część oddziału przedarła się do bazy wroga.
Brawo, dzielny legionista.
Ała.
To już nie potrwa długo.
A to?
Ej, to myśmy się przedarli do bazy wroga. Nawet gładko poszło. Przylali, ale potem pozwolili wyjść, także.
To teraz jaki plan? Tak, pytam, bo jestem partaczem.
Ponowić natarcie!
Gajuszu Ceplusie, nie wiem, czy jest sens znowu się tam pchać. Ci Galowie są niezniszczalni i mają napój magiczny. Ja to bym sobie odpuścił, a właściwie to nawet.
Jestem rozczarowany twoją postawą. Centurionie, atak na Rusie.
Antywirus! Na imię mam antywirus!
Nikt nie powstrzyma Imperium Rzymskiego. Zaatakowane. Imperium kontratakuje.
A to bydle uszkodził mi struny, no.